Ja jestem Fagata, sexy cipka spod Konina. Dupa taka duża, że jej szkoda nie wypinać. Jak nie masz sześciu zer na koncie, nawet nie podbijaj. Dziś loty private jetem, kiedyś luksus to był free now. Dziś wakacje w LA, kiedyś było to marzenie. Wszędzie, gdzie nie wejdę, to robię wrażenie. Powiększyłam dupę, jak zrobiłam karierę. Bolą mnie plecy, no bo mam za duże obciążenie. Mój ex dziwka, jebać typa, mógł pić Coca-Colę, a została hop cytryna. Nie wrócę do byłego, może pomarzyć chyba. Nawet jego matka go kiedyś zostawiła. Ja jestem Fagata, sexy cipka spod Konina. Dupa taka duża, że jej szkoda nie wypinać. Jak nie masz sześciu zer na koncie, nawet nie podbijaj. Dziś loty private jetem, kiedyś luksus to był free now. Ruchasz ciągle dupki, a masz w domu babę, wstyd. Może kiedyś znajdziesz tak jak ja, taką jak ja, baby mamę. Chciałeś mnie pocisnąć, ale masz za małą pałę. Chcesz, pomogę ci z rapem, ja przynajmniej nie kłamię. Dla drugiej takiej jak ja nie ma miejsca na scenie. Niby taka wielka, a ma płaskie siedzenie. Na zdjęciach robisz miny, jakbyś miała zatwardzenie. Nie wytrzymałaś presji i zjebałaś karierę. Ja jestem Fagata, sexy cipka spod Konina. Dupa taka duża, że jej szkoda nie wypinać. Jak nie masz sześciu zer na koncie, nawet nie podbijaj. Dziś loty private jetem, kiedyś luksus to był free now.
Tak jak Hello Kitty, moja kicia jest różowa. Słodka tak jak liczy, twoje jak zupa grzybowa. Akcje robisz krzywe jak twoja przegroda. Jesteś boss bitch, ale ja jestem królowa. Chwalisz się kolegą, że niby mnie wyruchałeś. Wyrywasz na to dupy, a nawet nie dotykałeś. Na samą myśl o mnie przez sen zmoczyłeś gacie. Lepiej już zamknij mordę, przekaż, że tęsknię tacie. Ja jestem Fagata sexy, cipka spod Konina. Dupa taka duża, że jej szkoda nie wypinać. Jak nie masz sześciu zer na koncie, nawet nie podbijaj. Dziś loty private jetem, kiedyś luksus to był free now. <clears throat> To są teraz młodzieżowe piosenki, dziękuję bardzo. Ja jestem Fagata sexy, cipka spod Konina. Dupa taka duża, że jej szkoda nie wypinać. Jak nie masz sześciu zer na koncie, nawet nie podbijaj. Dziś loty private jetem, kiedyś luksus to był free now. Dziś wakacje w LA, kiedyś było to marzenie. Wszędzie gdzie nie wejdę, to robię wrażenie. Powiększyłam dupę, jak zrobiłam karierę. Bolą mnie plecy, no bo mam za duże obciążenie. Mój ex dziwka, jebać typa, mógł pić Coca-Colę, a została hop cytryna. Nie wrócę do byłego, może pomarzyć chyba. Nawet jego matka go kiedyś zostawiła. Ja jestem Fagata sexy, cipka spod Konina. Dupa taka duża, że jej szkoda nie wypinać. Jak nie masz sześciu zer na koncie, nawet nie podbijaj. Dziś loty private jetem, kiedyś luksus to był free now.
Ruchasz ciągle dupki, a masz w domu babę, wstyd. Może kiedyś znajdziesz tak jak ja, taką jak ja, baby mamę. Chciałeś mnie pocisnąć, ale masz za małą pałę. Chcesz, pomogę ci z rapem, ja przynajmniej nie kłamię. Dla drugiej takiej jak ja nie ma miejsca na scenie. Niby taka wielka, a ma płaskie siedzenie. Na zdjęciach robisz miny, jakbyś miała zatwardzenie. Nie wytrzymałaś presji i zjebałaś karierę. Ja jestem Fagata, sexy cipka spod Konina. Dupa taka duża, że jej szkoda nie wypinać. Jak nie masz sześciu zer na koncie, nawet nie podbijaj. Dziś loty private jetem, kiedyś luksus to był free now. Tak jak Hello Kitty moje.